Nastąpiły znaczące zmiany w kwestii paszportów i meldunków. Od 17 stycznia wniosku o wydanie paszportu czy paszportu tymczasowego nie trzeba składać w punkcie paszportowym w miejscu zameldowania. Można go złożyć w dowolnym punkcie na terenie całego kraju. Istotną zmianą jest też obowiązek meldunkowy, który od 1 stycznia bieżącego roku można załatwić w jednym miejscu.
Dzięki zmianie ustawy o dokumentach paszportowych wniosek o paszport można złożyć w aktualnym miejscu pobytu i tam też go odebrać. W momencie, gdy przebywamy za granicą, takowy wniosek trzeba złożyć w konsulacie i tam udać się po gotowy dokument. Innowacją jest też możliwość ubiegania się o paszport tymczasowy w nagłych przypadkach, np. w związku z nieplanowaną podróżą służbową. Z 1 stycznia łatwiej nam będzie dopełnić obowiązku meldunkowego. Sprawę można załatwić w jednym miejscu, nie trzeba najpierw wymeldowywać się w jednym urzędzie, by móc zameldować się w drugim. Podczas załatwiania tych formalności nie trzeba już podawać informacji o wykształceniu czy obowiązku wojskowym. Nie będzie też potrzebna książeczka wojskowa. Zmiana ustawy o ewidencji ludności i dowodach osobistych sprawiła, że zostały zniesione sankcje karne za niedopełnienie obowiązku meldunkowego. Termin zgłaszania meldunku został wydłużony z 4 do 30 dni. Nie ma już obowiązku zameldowania obywateli polskich oraz obywateli Unii Europejskiej na pobyt czasowy. Tym sprawom była poświęcona konferencja w Lubelskim Urzędzie Wojewódzkim.